Cześć moi drodzy, witam Was w kolejnym materiale. Dzisiaj ze mną firma CHEMOTION i ich produkt o nazwie Synthetic Glaze. A ja zapraszam Was jak zawsze do praktycznej części tego odcinka.
Moi drodzy, Synthetic Glaze od firmy CheMotion, ja bym go tutaj sklasyfikował jako delikatny cleaner pod wosk. Produkt nie ma tak naprawdę za bardzo szałowego hydro, nie jest jakby tutaj ukierunkowany, jeżeli chodzi o odpychanie wody, ale bardzo fajnie wypada, jeżeli chodzi o przygotowanie powierzchni pod wosk. Jakby tutaj wosk ten dedykowany Road od firmy CheMotion, jak również spray wax, który mają w swojej ofercie, tutaj będzie stanowił bardzo dobre uzupełnienie, jeżeli chodzi właśnie o Synthetic Glaze'a. Ja sobie go aplikowałem maszynowo na miękkiej gąbce. Możecie go również aplikować sobie ręcznie. Tutaj twardy padzik chyba z FlexiPada, są takie trójkolorowe, bardzo fajnie się sprawdzają. Jeżeli chodzi o efekt, tutaj przy miękkiej gąbce, przy dwóch przejazdach, jeżeli chodzi o maszynę typu Dual Action, no nie zrobił na mnie dużego wrażenia, jeżeli chodzi o rysy. Miałem wrażenie, że będzie on bardziej ścierny. Ten jakby etap może też za słabo go przycisnąłem, ale wydaje mi się, że tutaj taki produkt, który jest nastawiony na przygotowanie tej powierzchni, ale myślę, że akurat ten produkt mógłby tutaj troszeczkę więcej wyciąć. Fajnie przyciemnił, lakier wydaje się bardziej żywy, co na pewno wpłynie dosyć mocno na efekt finalny. Także moi drodzy, Synthetic Glaze od firmy CheMotion. Bardzo ciekawa propozycja, nawet jeżeli chodzi o naukę pracy na maszynach Dual Action czy tam na maszynach rotacyjnych. Takim produktem można sobie po prostu na lakierze poćwiczyć, ponieważ nie jest mocno agresywny. I co? To by było chyba tyle w tym odcinku. Dziękuję Wam za uwagę, za obecność i za oglądanie. Subskrybujcie, lajkujcie i widzimy się w kolejnych materiałach. Na razie.